Mano, przejdźmy już do odcinka, bo nagrywam to trzeci raz, więc tak. Zamówiłam coś do nowej serii LPS na kanale, więc zaczynajmy od tego, co dostałam w gratisie. Proszę, oto to. Mamy coś takiego, tu się kręci, tu jest taki trawniczek, kwiateczki i jak to się kręci, to ta rybka się kręci. Fajna, nie da się jej odczepić, niestety, chciałabym ją. Tu jest takie jezioreczko, ból. Zatopiliście się przypadkiem, przepraszam. Tu jest też takie jeziorko, to można napełnić wodą. Tu jest taka zjeżdżalnia, wodospad. I tu można zmieniać drogę, albo pet shopek może jechać tu, albo może jechać tu. Ja bym to naprawdę polała też wodą, ale tu są dziury. Tylko bym to psiknęła takim spryskiwaczem. Nie. Tu jest ogólnie mało do pokazania. No, takie te rzeczy. Więc teraz prawdziwa petarda. Proszę się przygotować na prawdziwą petardę. To był mój pet shop. Tada! Tam jest mój domek w tle. Proszę bardzo, oto mój nowy zestaw Littlest Pet Shop. Zaczynajmy od przodu. Tak ta ciężaróweczka, food truck, tak ładniej się prezentuje. Tu jest jeden pet shopek. On tutaj nie jest przymocowany, on po prostu tutaj na takim wtynksie siedzi. I on jest taki i on ma tutaj taką wyjmowaną czapeczkę. Można ją włożyć mu z powrotem, ale teraz się nie będę z tym siłować, bo mam w innej ręce kamerę, więc teraz się z tym siłować nie będę. No i tu są takie siedzonka. Proszę bardzo. Teraz tu jest koło i tu jest kolejny pet shopek, który się tutaj kręci. On też ma zdejmowaną czapeczkę, on nie jest przymocowany. Oczywiście też tu na takim wtynksie siedzi. Okay. Tu jest taki stoliczek, on jest odłączany. Tu jest kolejny, bo ten mały może siedzieć albo na tym, albo na tym. Proszę, tu mamy takie naklejki. Mamy kolejnego pet shopka. Takiego. Taką myszkę, nie wiem, jak to nazwać. Też z taką czapeczką. I to, ops, wszystkie pet shopki w tym zestawie, takie trzy. To jest pierwszy. Drugi. I to jest trzeci. Więc takie są trzy pet shopki w tym zestawie. Tu jest taki znak LPS, to można wyciągać, ale teraz tego wyciągać nie będę, bo to trzeba wyjąć. Ale to i tak prędzej czy później wyjmę. To jest taka parasolka, tu też pet shopek może siedzieć, bo tu też taki wtynks. Nie wiem, czy go widzicie, ale tu jest. Okej. Tu na górze jest takie coś, żeby tu sobie pet shopka jakiegoś wsadzić i Teraz tak. <clears throat> Pójdziemy z drugiej strony. Ech. Tu jest taki stoliczek, tu jest karma dla psów i pizza duża. Tu jest jeszcze poidełko z taką cytrynką wyjmowaną. Tu są takie schody na górę, ale teraz idziemy tu. Ok. Tu mamy, tu też dla pet shopka jakiegoś i to się kręci. Tu jest, patrzcie, jest pizza mała, tu jest kość, tu jest taco, tu kanapka jakaś, tu fryteczki, tu burger i tu pizza mała, więc to już wszystko. Więc to już wszystko chyba na dzisiaj. No nie wiem. Na pewno jutro pojawi się, no na pewno nie jutro, ale na pewno pojawi się z tym wszystkim odcinek. Więc napiszcie, jak chcecie, to napiszcie w komentarzach, co pominęłam. Jak nie chcecie, to nie piszcie. No. To elo, bye.